Serdecznie witam wszystkich moich widzów i zapraszam do wysłuchania kilku refleksji dotyczących tak zwanego typowania lektury majowej. Oczywiście może mi się to nie udać, ale przyznam się, że w zeszłym roku przewidziałam Glorię Victis Elizy Orzeszkowej, a dwa lata temu Ludzi bezdomnych Stefana Żeromskiego. Jak było z ludźmi bezdomnymi? Sprawa była prosta. Wiedziałam bowiem, że ta lektura do tej pory, od momentu, kiedy pojawiła się tak zwana wtedy nowa matura, bo teraz będzie nowsza, tak, w przyszłym roku, nie, nie było tej książki. Od czasu wtedy nowej matury Ludzi bezdomnych nie było, a jest to na tyle prosta lektura, na tyle omawiana i uniwersalna, że na pewno mogłaby się pojawić. Więc to było jasne, zmusiłam wszystkich moich uczniów do przeczytania Ludzi bezdomnych. Niektórzy zrobili to w ostatniej chwili w maju, a później bardzo mi dziękowali. No i Gloria Victis, to już sprawa była jasna, rocznica wybuchu Powstania Styczniowego, okrągła, omawiana w mediach, a jest to utwór, który w pełni poświęcony jest właśnie tej tematyce. Także przewidziałam Glorię Victis. Co teraz? Co w tym roku? O ile ja pamiętam, nie było Dżumy Alberta Camusa, nie było Jądra Ciemności Josepha Conrada, nie było Wesela Stanisława Wyspiańskiego, ale tutaj nie jestem do końca pewna. Pamiętam tylko, że nie było jej, że była na maturze próbnej. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. No i ostatecznie Witolda Gombrowicza Ferdydurkę. Tej ostatniej się nie spodziewam, najwyżej na maturze rozszerzonej, ale gdyby miała się pojawić, to pojawiłaby się w zeszłym roku, ponieważ w zeszłym roku właśnie była okrągła rocznica wydania tej książki i Rita Gombrowicz pojawiła się w Polsce. Także Ferdydurkę raczej, raczej nie, ale co dalej? Istnieją przesłanki wskazujące na to, że któraś z tych pozostałych książek może się pojawić, a typuję głównie Dżumę. Dlaczego? Dlatego, że są dwie okrągłe rocznice wybuchu wojen światowych, pierwszej i drugiej wojny światowej. A wiemy, że Dzuma podejmuje tę tematykę, mówi też ogólnie o, o złu, ale także o, o drugiej wojnie światowej, jako przejawie tego panowania tego zła. Więc typuję Dżumę Alberta Camusa i w następnej kolejności zastanawiam się nad Weselem Stanisława Wyspiańskiego ze względu na um, rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego oraz rocznicę wybuchu Powstania Kościuszkowskiego. Wesele podejmuje problematykę walki narodowo-wyzwoleńczej i z tego co pamiętam, do tej pory się nie pojawiło. Jest to też jedna z tych lektur, którą wszyscy powinni znać, więc możliwe, że się pojawi. Jądro ciemności, no tutaj się waham, ponieważ prędzej nadawałaby się ta książka na, na tak zwane rozszerzenie. Jest to bardzo trudna proza, wielowymiarowa, ale nie wykluczam takiej możliwości. Tyle na temat przewidywania lektur występujących w maju. Oczywiście czytajcie inne książki, żebyście później nie mieli do mnie pretensji. Ja tylko głośno myślę, rejestruję to i dzielę się swoimi myślami z innymi. Możecie zresztą podjąć tę dyskusję w komentarzach. Być może, że macie inne informacje od swoich nauczycieli. Warto się nimi podzielić. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.